Że to jest jakiś kosmos, bo na serio czuć od tego taką chamską wędzonką. Hej wszystkim, tu Juszes, witam Was w kolejnym filmie z serii Weganizujemy. I są to filmy, w których próbuję odtwarzać tradycyjne potrawy w roślinnej wersji i w dzisiejszym filmie spróbujemy zrobić sobie wegańskie hot dogi, ale to, co będzie w nich niezwykłe, to fakt, że tradycyjną parówkę zastąpimy parówką z marchewki. Tak, w internecie od dłuższego czasu panuje właśnie taki trend na specjalną marynatę i sposób przygotowywania marchewki, aby smakowała jak parówka. Nawiasem mówiąc, jeżeli wiecie, kto jako pierwszy wpadł na ten pomysł, dajcie znać, chętnie tę osobę wyróżnię w opisie pod filmem, ale już ten przepis znalazł tylu naśladowców, że nie mogłam się dokopać, kto zrobił to jako pierwszy. I ja postanowiłam też przetestować ten sposób, bo naprawdę trudno jest mi uwierzyć, że da się tak przygotować marchewkę, aby stała się parówką, no ale dzisiaj to przetestujemy, więc jeżeli Wy też jesteście ciekawi, czy jest to możliwe, jeżeli chcecie zobaczyć, czy hot dogi, które dzisiaj zrobimy, będą smaczne i czy będą zbliżone do oryginalnych, to zapraszam gorąco do oglądania. Ok, mam tutaj już marchewki i pierwszy krok to obranie marchewek i trochę tak przystruganie ich, żeby miały kształt zbliżony do parówek. Więc zaczynamy. No i też trochę tutaj skrobię końcówki, żeby były lekko zaoblone. Ok, pierwsza marchewko-parówka jest gotowa. W taki sam sposób ym, obiorę, przygotuję wszystkie pozostałe i zaraz do Was wracam. Marchewki są obrane, wyglądają jak małe paróweczki. I to, co teraz robimy, to wrzucamy je do wrzątku na dziesięć minut, a potem będziemy przygotowywać marynatę. Jestem z powrotem. Marchewki są już ugotowane, tak jak mówiłam, trzymałam je we wrzątku dziesięć minut. I teraz będziemy robić naszą marynatę. Tutaj już mam przygotowany pojemniczek. Bazą całej marynaty jest sos sojowy. I szczerze, ja jak zawsze wszystko leję jakoś tak mniej więcej na oko. Kolejny składnik, który tutaj dodajemy, to ocet balsamiczny. I my oczywiście wszystko lubimy w wersji ostrej, więc dodaję też trochę sriracha. Teraz czas na najważniejszy składnik naszej marynaty, którym jest dym wędzarniczy w płynie. I to jest też składnik, który najtrudniej było dostać, więc zostawię Wam link pod filmem, gdzie ja znalazłam ten dym wędzarniczy, żebyście mogli sobie bez problemu zamówić, ale powiem Wam, że to jest jakiś kosmos, bo na serio czuć od tego taką chamską wędzonką.
No naprawdę, jestem w szoku. I to jest mega intensywne, więc myślę, że jakoś super dużo nie potrzebujemy. Okej. Okej, i teraz składniki sypkie, więc doprawiamy to jeszcze pieprzem, suszoną cebulką, czosnkiem i na koniec wędzona papryka. No i teraz zostaje załadować do środka nasze paróweczki z marchewek, zamknąć pudełeczko i wszystko dokładnie mieszamy. I tak przygotowane, zamarynowane marchewki powinniśmy odstawić do lodówki na co najmniej dwadzieścia cztery godziny, żeby tutaj naprawdę wchłonęły tą marynatę, przeszły wszystkimi smakami. Ale na szczęście magia telewizji, tudzież w tym przypadku magia YouTube'a. I mam tutaj drugie pudełko, e, które przygotowałam sobie wcześniej i te marchewki właśnie leżą już w tej marynacie e, dwadzieścia cztery godziny, nawet więcej niż dwadzieścia cztery godziny, więc na pewno są już gotowe, więc te odstawię do lodówki, a z tymi będziemy dalej działać. I po zamarynowaniu następny krok to po prostu usmażenie naszych parówek, więc to też za chwilę zrobimy. No powiem, że jak się to podsmaża, to wygląda coraz mniej jak marchewka. Hej, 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 wracam do Was z powrotem. Jest tutaj teraz Paweł, mój chłopak.
Siemanko, mordeczki.
Siemanko, mordeczki! Paweł znany również jako pa na to, pa na to ziomeczek, mordeczki. I yy, tak, parówki już usmażyłam. Prezentują się tak. Zgadłbyś, że to marchewki?
Nie.
Wyglądają całkiem parówkowo. Pachną.
Pachną jak z wędzarni.
Pachną jak z wędzarni, a trochę masz w tym temacie doświadczenia. Jak pachnie w wędzarni.
I mam też doświadczenie w robieniu parówek.
O, no tak, robiłeś parówki też?
No, niestety tak.
E, mamy tutaj też dodatki, jak widzisz, takie klasyczne. E, ogóreczki, prażona cebulka, ketchup, musztarda, więc e, no cóż, pozostaje nam skomponować e, hot doga. Każdy z nas ma po bułeczce. No dobrze, ketchup, musztarda. Ja chcę chyba tylko z ketchupem.
Hmm.
Oj. Widzisz, człowiek chce być eko, kupuje ketchup w szklanej butelce, ale za to później zawsze beznadziejnie wylatuje.
Chcesz musztardę?
Chyba nie.
Nie?
Albo chcę, chcę, no. Hot dog bez musztardy jest jak... Jak...
Coś tam bez czegoś tam.
Jak twój filmik bez gównoburzy w komentarzach.
<laughs> O, okej. Jak filmik bez um, komentarza jem właśnie schabowego.
Tak.
<laughs> Tak.
Albo zjedz mięso.
No dobra, i ostatnia rzecz. Prażona cebulka.
Hmm, jak udało ci się tak wspaniale usmażyć, uprażyć cebulkę?
Kupiłam już taką.
Okej.
Będę szczera. Bez przesady, sama robiłam parówki, więc nie można robić wszystkiego. Okej, jestem mega ciekawa. To co, próbujemy?
No ja nie ugryzłem jeszcze parówki.
Ja ugryzłam.
Jak?
Jestem w szoku.
No ja też ugryzłem.
Myślałam, że będzie bardziej czuć marchewkę jednak, no bo marchewka jest trochę słodka. Ma taką swoją charakterystyczną strukturę. No ale serio smakuje jak, jak parówka. Może nawet nie jak parówka, jak jakaś taka kiełbaska bardziej.
To ja może opowiem dowcip o parówkach.
Okej.
Taki suchy trochę.
Mhm.
Dowcip jest taki, że stary rzeźnik postanowił przekazać swojemu synowi rzeźnię.
Mhm. Tak.
No i syn taki był przygłupi lekko.
Mhm.
No i ten stary rzeźnik oprowadza syna po rzeźni. No i mówi do niego, patrz, widzisz tą maszynę? No widzę. Z tamtej strony wkładasz barana, a z tamtej strony wychodzą parówki. A syn mówi, nie rozumiem. No jak nie rozumiesz? Z tej strony wkładasz barana, z tej strony wypadają parówki. No nie rozumiem. Z tej strony wkładasz barana, a z tej strony wypadają parówki. A syn tak patrzy, patrzy i mówi, tato, a są takie maszyny, że z jednej strony wkładasz parówkę, a z drugiej strony wypada baran? A stary rzeźnik mówi, tak, twoja matka.
No dobra, <clears throat> był wspaniały, wspaniały żarcik współprowadzącego ten odcinek. <laughs> To chyba teraz czas na ocenę.
Poczekaj, ja jeszcze chciałbym powiedzieć taką rzecz, że myślę, że gdyby zrolować papier i dobrze go przyprawić,
Aha. To też by smakowało jak parówka?
to też by smakowało jak parówka. Że to chyba cały myk polega na tym.
No tak, bo ta marchewka w ogóle przestała być marchewką, no nie? Ona na tyle y, jest przesiąknięta.
Tak.
Myślę, że ten właśnie dym wędzarniczy to jest y, hit jakiś. Serio? No okej.
No i chyba parówki są bardziej miękkie, nie? Że tak się gryzie, to tak czuć, że to stawia opór, a parówka tak nie stawia oporu.
Mm. Tak, to może jednak trzeba lepiej dogotować tą marchewkę, bo ja znalazłam przepis, gdzie mówili, że właśnie trzeba ją ugotować tak al dente.
A teraz jak tak właśnie smakuje, to myślę, że chyba jednak ugotowanie jej tak na całego byłoby lepszym pomysłem. No ale przechodząc do oceny, ja zacznę może.
A mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz?
Um, możesz, jak się rozgadałeś, proszę bardzo, mów jeszcze jedną rzecz.
Tak. Dawno nie, nie było mnie na YouTubie, więc wiesz, tak korzystam z chwili. Czy kojarzysz takie... Albo nie, tego nie powiem. No dobra, to proszę podsumowanie.
<laughs> Naprawdę nie powiesz?
Nie, nie powiem, bo to za grubo.
No dobra, to moje podsumowanie jest takie, czy ten hot dog i parówka smakuje zbliżenie do tradycyjnego, to powiedziałabym, że tak um, osiem na dziesięć. Że ten smak jest naprawdę dość zbliżony.
Że podobieństwo, tak?
Tak, że jak je się z hot, z hot dogiem, z ogóreczkiem, ketchup, ta cebulka, no to człowiek je i myśli sobie, jem hot doga po prostu, więc spoko. Ale nie dałabym dziewięć czy dziesięć na dziesięć, bo to nie jest aż tak, że wow, to prawdziwa parówka z prawdziwego mięsa, bo jednak trochę czuć, że coś tutaj, ta tekstura się nie zgadza.
Myślę, że to, co jest tutaj najciekawsze, to ten efekt wow. Że wow, parówka z marchewki. Że to tutaj robi to robotę i że na przyjęcie jakieś przygotowując takie coś, że to na pewno zrobi wrażenie.
Mhm, mhm.
I zobacz, że to wcale nie wygląda jak marchewka, tylko to wygląda jak podsmażona kiełbaska. I to z pewnością zasługuje na osiem na dziesięć.
Podsumowując, powiedziałabym, że um, tak, da się zweganizować um, parówkę do hot doga używając marchewek. Może nie jest to stuprocentowe podobieństwo, ale naprawdę robi to wrażenie. Myślę, że ta marynata naprawdę daje radę i w ogóle jakby użyć tego aromatu wędzarniczego do jakichś rzeczy, które jeszcze mają strukturę przypominającą mięso, jakiś, wiecie, seitan albo kotlety sojowe w tej marynacie, no to myślę, że to by było naprawdę mocne doznanie, bo tu jednak ta marchewka tak troszeczkę przebija, ale i tak myślę, że projekt weganizowanie hot dogów i parówek zakończył się sukcesem.
Tak, ja też tak uważam. No a opowiedz mi coś o swoich paznokciach. Na rower się wybierasz w nocy, czy, czy o co chodzi?
<laughs> Um, bardzo ciekawa uwaga, tak, paznokcie z, z pewnością przydałyby się na drodze, na rowerze. No nie no, kochanie, takie są teraz trendy, takie się nosi paznokcie, ale mi wiesz, co one bardziej przypominają?
Okej.
Nie wiem, czy kojarzysz, czy ty się bawiłeś modeliną za młodu, ale mi to mega przypomina, jak kiedyś była taka modelina fluorescencyjna. Ja z niej często robiłam jakieś figurki i tam był taki właśnie różowy, niebieski i żółty, identyczny odcień i te paznokcie jeszcze jest na nich top matowy, wyglądają, jakbym je zrobiła z modeliny, nie sądzisz? No dobra, wracając do hot dogów, myślę, że akcja weganizowanie hot dogów się udała. Dajcie znać w komentarzach, czy planujecie odtworzyć ten przepis. I co? Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze tego nie, robi, nie robicie, to zostawcie suba. Um, Sorka.
Odbiło ci się hot dogiem z marchewki.
Tak. Możecie też wpaść na kanał do Pawła. Mam nadzieję, że Paweł niedługo wrzuci jakiś filmik w końcu.
Mhm.
<laughs> Więc na zachętę możecie zostawić subskrypcję też u Pawła, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jak zawsze zapraszam Was też na naszą grupę na Facebooku, na mojego Instagrama. I cóż, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Pa.
Give me something to let go.